Dobry wieczór. Witam na moim kanale i zapraszam na <clears throat> tygodniówkę. dwudziesty ósmy luty, szósty marzec. Wodnik. Wodnik. dwudziesty ósmy luty, szósty marzec. Wodnik. dwudziesty ósmy luty, szósty marzec. Wodnik. No, musimy przetasować. Mam takie poczucie, że musimy przetasować dla wodnika. Wodnik. No, jakieś się karty Wam plączą. Co tu się dzieje u Was? dwudziesty ósmy luty, szósty marzec. Wodnik. Drogie wodniki, mam wrażenie, że tutaj spełniają się, w tym tygodniu mogą się spełnić jakieś Wasze marzenia, że jest taka energia, która mówi o tym, że, że chcecie jakiś być może pomysł zrealizować, um, że chcecie się jakby um, pokazać światu z czymś, co macie do zaoferowania, że ta energia takiego spełniania marzeń, realizowania jakichś pomysłów, być może spotykania jakiegoś partnera życiowego, wspomnień, jakichś, że to jest naprawdę jakaś taka pozytywna, pozytywna energia. Ale co jest ciekawe, to wy, drogie wodniki, w tym tygodniu, nawet jeżeli, jeżeli wy macie tutaj jakieś spełnianie marzeń, to karta, która mówi nie rób tego, to słuchajcie, pojawia wam się, <sighs> pojawia wam się tutaj paś, paś kielichów, giermek kielichów. I to jest, w normalnych okolicznościach byłoby ta szansa na jakąś miłość, tak? Na jakąś propozycję zawarcia jakiegoś porozumienia, jakiejś nowej miłości, być może jakiegoś romansu. A tutaj karta mówi o tym, żebyście w jakiś romans i w jakąś taką yy, Jakąś, nie wchodzili w, kis, w kimś w tą relację, która, która tu jest. Nie wchodźcie w tą relację. To będzie ulotne, kruche. To jest jakiś romansiarz, romansiarz, romansiarz. To jest jakiś ktoś, taki, taki fircyk, wiecie? To jest taki, taki lovelas trochę rzeczywiście. To jest taki, taki babiarz, bym powiedziała, taki jeszcze niedojrzały, który musi trochę popróbować. Jakaś taka osoba, która, która na razie sobie, że tak powiem, w nawiązaniu do, do tłustego czwartku. To jest taki człowiek, który lubi wiele pączków spróbować, wiecie? To jest coś takiego. No, to żebyście nie wchodzili w, w układy i w romanse z tym człowiekiem. Nie rób tego, ta karta mówi, nie rób tego. Natomiast to, co, co sugerują Wam karty, co w tym tygodniu powinniście zrobić, jaka jest prawidłowa Wasza droga, to macie pokonać jakichś wrogów. Konkurencję, musicie mieć asy, atuty, musicie po prostu pokonać jakąś konkurencję. To jest Wasze zadanie, to jest to, na czym powinniście się skupić. Eee... I widzicie, jeżeli wejdziecie w, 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 i teraz tak, to wygląda w ten sposób, że wy macie okazję na zrealizowanie jakichś swoich marzeń. Macie nie wchodzić w ten romans, ale jeżeli wejdziecie w, tym, w ten romans, to, nie, to, to, to on wam, on wam da po prostu popalić ten, ten związek. Będziecie po prostu przez, przez to yy, popadać w jakąś, jakieś lęki, depresję, nie wiadomo co. Będziecie za bardzo o tym myśleć, będziecie za bardzo rozkminiać, yy, a dlaczego, a po co, a na co, a za co i tak dalej. Tym, tak? Jeżeli, jeżeli <laughs> popłyniecie z tym człowiekiem, bo to jest jakiś, to jest jakiś, no mówię, no to jest jakiś taki nektar z wielu kwiatów lubi się napić, tak? Um, jeżeli, jeżeli przez to, jeżeli wejdziecie w to, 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 to trochę wam to da popalić, tak? Taki jest tego wynik. Wy musicie generalnie o coś zawalczyć, musicie pokonać konkurencję. To też może spowodować u was takie, w taki moment, że będziecie no, zmęczeni tym, tak? Może was to, może was to trochę przytłoczyć. No ale prawda jest taka, że, że, że to jest prawidłowa droga. Prawidłowa droga jest taka, żeby tą konkurencję pokonać, żeby zrobić co się da, żeby, żeby to zrobić, tak? To też może być jakiś, jakaś różnica zdania albo jakiś konflikt, którym się trzeba będzie zająć. No, albo być może um, jakiś będziecie musieli argumentów swoich obronić, tak? To też, to też może być taka sytuacja.
I to też właściwie zarówno w jednej, jak i w drugiej stronie to może wam dać takie poczucie, że was to trochę przytłoczy, no, ta taka energia przytłoczenia w tym momencie. No ale ogólnie rzecz biorąc, ogólnie rzecz biorąc powinniście, powinniście się skupić bardziej na tym, żeby obronić jakiegoś waszego zdania, nawet jeśli, nawet jeśli to przez jakiś, przez ten moment, no to jest, to jest prognoza tygodniowa, więc po prostu może się okazać tak, że, że ta sytuacja sprawi, że, że jeżeli ta sytuacja będzie miała miejsce za dnia, to wieczorem będziecie tak wymęczeni tą sytuacją, że po prostu nie będziecie mogli spać. Ale też może być tak, że jeżeli się zaangażujecie w ten związek, to też wam <laughs> może sprawić, że, że odkryjecie coś, co, co sprawi, że po prostu załamiecie się i, i pomyślicie sobie, Boże, w co ja się wkręciłem, czy wkręciłam, tak? No to też może być taka sytuacja, tak? No, ale tego nie rób, nie angażuj się tutaj z jakimś niedojrzałym człowiekiem. Nie angażuj się w to, bo to jest niedojrzały człowiek. A co wam podpowiadają karty anielskie, drogi wodniku? Ale generalnie tutaj widzę, że, że no macie taką, taką sprzyjającą bardzo energię, realizację swoich marzeń. Jakby możecie spełnić swoje marzenia. To, to jakby ta energia wam przyświeca w tym tygodniu. Jeżeli też, jeżeli to będzie też tak, że, że bo może się okazać, że, że świetnie obronicie jakby swoich argumentów. No musicie tu pokonać jak, jak, jakieś przeciwności, które się pojawią. To was trochę osłabi, ale nie aż tak, żebyście jakieś depresje popadali, tylko po prostu może was wykończyć ta sytuacja. Może się zdarzyć tak, że po prostu będziecie umordowani i, i się zastanawiacie, i możecie się zastanawiać, o matko, nie? Ale tutaj z drugiej strony, jeżeli się zaangażu-, nie, nie angażujcie się w jakiś taki byle jaki związek, bo tutaj ten człowiek nie jest tego wart. Jeżeli się ktoś taki pojawi oczywiście. Albo jeżeli jakieś zaloty <laughs> będą, będą jakiekolwiek w tym tygodniu, to olejcie w ogóle te zaloty, bo to nie ma sensu. Wynik jest taki, że po prostu będziecie w pewnym momencie po prostu poczujecie się przytłoczeni, tak? Jakiejś nocy możecie nie przespać, ale tu się nie przejmujcie, że to jest jakaś trwała depresja, tylko po prostu wiecie, no czasami są takie rzeczy, że, że myślicie, myślicie za dużo i możecie po prostu się czuć tym przytłoczeni, niezależnie czy to będzie tą drogą, którą macie nie iść, czy tą, którą musicie zrealizować, czyli jakąś obronę, że tak powiem, pokonania konkurencji. No któraś z tych sytuacji może po prostu sprawić, że się nie wyśpicie, no, no po prostu będziecie za dużo o tym myśleć. No dobrze, a jakie są przesłania, jakie jest przesłanie anielskie? Wodnik, dwudziesty ósmy luty, szósty marzec.
No właśnie, i tutaj macie y, informację o tym, że musicie wziąć akcję, jakby musicie podjąć akcję, że jesteście w zgodzie ze swoją, ze swoją prawdą w tej sytuacji, że to po waszej stronie jest ta prawda i powinniście też zaufać swoim przeczuciom, no i też być asertywnym w tej sytuacji. Widzicie, to bardzo pasuje, prawda? Bo tu jest napisane, żebyście wzięli, powzięli jakąś akcję, żebyście dokonali jakiegoś ruchu, że jesteście w kontakcie z jakąś prawdą w tej sytuacji i że musicie zaufać swoim przeczuciom. No i też oczywiście być asertywnym. No ciekawe, ciekawe, drogie wodniki. Napiszcie mi, jeżeli, jeżeli to czytanie dla kogoś, dla kogoś będzie, będzie właściwie, kto się być może odnajduje w tej sytuacji. Oczywiście, tak jak mówię, nie, nie, to nie musi być dla każdego. Być może tylko częściowo dla, dla, dla kogoś, a być może w całości się dla kogoś wypełni. Także hmm, ciekawa jestem, czy tutaj, czy odrzucicie zaloty jakiegoś, jakiegoś niepewnego, powiedziałabym, cieniasa albo cieniaski. <laughs> Przepraszam za te słowa, no ale, no ale tu się wam pojawia ktoś taki lelum polelum. Dobrze. E, dziękuję bardzo za uwagę, drogie wodniki, i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.